Cześć, tu Spikes kropka P L. Z tej strony Ka- Kamil, znany jako C zero pięć sześć. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić tajne przejście za pomocą pistonów. Yy, Po pierwsze, potrzebne nam jest sześć pistonów klejących się. Yy, I też trochę redstone'u, ale to zależnie też, gdzie postawimy te dźwignię, gdzie postawimy, jak daleko od tego, to tym więcej redstone'u. Yy, oraz potrzebujemy też wajchę. Jedną. Dobrze, więc teraz kopiemy tutaj jakieś małe pomieszczonko. Takie pokazowe. No, głosy są dobrze. To okej. Mm. Dobra, i teraz ustawiamy pistony tak, dwa, znaczy cztery tutaj tak, potem tutaj dwa. I tu postawiamy materiał, z którego są, jest zrobiona ta ściana ogółem. No, czyli w moim przypadku clearstone. Oświetlę to trochę, żeby było dobrze widać. I teraz na przykład zrobię sobie wajchę tuby. Hmm, dziwne. Mhm. O, Skype duży. To mamy mniejsze. Oto. Przecież no nie, tak pochodnie tutaj nie będzie mogło być. Ajdź, za mało trochę. No i tu mamy już pistony są. Coś przekopałem. Tak więc teraz prowadzimy tutaj kamień, czy coś takiego. I na kamieniu redstone.
Chociaż to się będę musiał tutaj przekopać. Dla niektórych to jest łatwe, dla niektórych trudne, a niektórzy w ogóle nie wiedzą, że takie coś da się porządnie zrobić. Tak więc, jeżeli wiecie, nie musicie patrzeć. Jeżeli nie wiecie, to możecie po prostu popatrzeć, żeby na przyszłość wiedzieć. Co to oświetlę tutaj. Nie ten kamień. Teraz prowadzimy tutaj, obok tego i robimy tak. Nie, coś źle zrobiłem. Hmm. Aha. Nie wiem, dlaczego tak się pomyliłem. Dziwne. Z pistonami zawsze mi coś wychodziło i z redstone'em. Nigdy się tak nie myliłem. No wiecie, presja filmowa. Dobra, teraz robimy tak. I tak. I już o ile słyszeliście, już pistony się włączyły. Tylko nie ten, bo tutaj nie jest tak. Okej. Tutaj też zakopiemy. No i mamy takie tajne przejście mini. Można sobie to też jeszcze zrobić, żeby, żeby było ładniej, to na przykład można tutaj sobie tak to zrobić. Hmm. No tamto to już niestety musi być. Najwyżej tak to się zrobi. Można zrobić tak, albo zrobić tak po prostu i zrobić jakiś tunel tutaj. Do jakiegoś następnego pomieszczenia. Hmm, tak. Kolejny rodzaj tajnego przejścia to tajne przejście dolne, na dole. Yy, robi się je podobnie. No praktycznie tak samo. Yy, teraz jest bez dźwięków, gdyż pada deszcz w Minecrafcie u mnie teraz i to by bardzo przeszkadzało mi, kiedy bym tłumaczył. Po pierwsze bym się gubił, po drugie moglibyście mnie źle słyszeć trochę. Tak więc na razie bez dźwięków.
Hmm. Robimy tak. Tutaj musimy znowu klejącego się pistona postawić w tym kierunku. I znowu kładziemy ten materiał, który mamy tutaj zrobiony w podłogę. Tak, Żeby to było, nie było tak jakoś głupio. Szybko to poprawię. Sorry, jeżeli słyszycie jakieś hałasy z dworu, ale tam teraz, nie wiem, tam jakieś psy podbiegły i hałasują. Mm, tak, dobra. Tego to nie miało. Okej, na przykład zrobię sobie pochodnie w tym miejscu. Znaczy nie pochodnie, tylko dźwignię. <laughs> Chociaż nawet zresztą tu, bo to tak na dole to tak głupio. Nie, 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 na dole. I znowu redstone, dźwignia. Zobaczę, może już też nie pada. Chyba nie, nie słyszę nic. Oj, słyszę. A taki lekki szum to tam chyba nie przeszkadza, bo mam tak to cicho już. Hmm, tak więc... I mamy takie przejście dolne. Możemy tam sobie coś wykopać, albo po prostu tu tak zrobić takie lekkie zejście i tu jakiś tunel. Ja to zrobiłem w dół. Na dole skarby. Trochę przesadziłem z tym, wiem, ale... No tak po prostu, żeby to tam coś tam było cennego. Mm. No. To by było na tyle. Mm. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć.